Kolejny film instruktażowy, bardziej pokazowy. W jaki sposób zaimplementowałem sobie echosondę Elementa. Tu jest akurat siódemka do łowienia przenośnego. Tak samo jak w przypadku Axioma, nie posiadam mu swojej łodzi, używam pontonów, używam pontonów lub łodzi dostępnych na łowiskach. No i tam nie ma możliwości wykonywania odwiertów, wiercenia jakichś tam otworów, żeby to przymocować. Może zacznę od montażu przetwornika. Przetwornik, tak jak w Axiomie, montuję za pomocą przyssawek i uchwytu rama. Dwóch główek małej, tak zwany rąb, okrągłej, ramienia, to jest bodajże siedem cali. Jeżeli chodzi o przyssawki, stosuję dwie, ponieważ uważam, że lepiej trzymają, dają pewność, że się tego przetwornika nie zgubi. Jak łowimy w chłodnej wodzie na wiosnę czy na jesień, czasami te przystawki puszczają, a lepiej nie zgubić przetwornika, ponieważ jest to zbyt droga zabawka. Drugim plusem tego jest fakt, jeżeli uderzymy w cokolwiek, jakąś zawadę podwodną, to same ramię przeważnie się prostuje lub przystawki się te odklejają. Nie urwiemy lub nie uszkodzimy, nie roztrzaskamy samego przetwornika, który jest niżej, zawsze powinien być niżej od płaszczyzny dna łodzi. Dlatego ja to stosuję, nie skręcam tego aż tak mocno, ustawiam sobie, żeby to było w miarę równolegle do dna i nie skręcam na siłę samego ramienia, dlatego że w razie właśnie uderzenia w zawadę przetwornik idzie do góry, no i wtedy nie muszę kupować sobie nowego przetwornika. Jeżeli chodzi o dostosowanie uchwytu ram do uchwytu przetwornika, to zrobiłem sobie taką małą modyfikację. Ten uchwyt trapezowy najbardziej pasował mi na otwory, które są fabrycznie wykonane w samym uchwycie przetwornika. Odnośnie małej główki zastosowałem akurat tą, ponieważ ona prawie idealnie pasuje mi na otwór, który jest w przetworniku. Ten pierwszy otwór lekko podfrezowałem sobie wiertełkiem, zrobiłem go wyżej, czyli w tym kierunku. Tutaj mamy ten otwór, a ten, jego tutaj nie widać, A ten jest przewiercony przez tworzywo. Żeby dokonać odwiertu, odkręcamy sobie tą śrubę, wyciągamy ją, ona tutaj jest gwintowana. Wyciąg-, odkręcamy nakrętkę, wyciągamy śrubę, wyciągamy przetwornik i przewiercamy sobie tworzywo. Tu w tym miejscu jest widoczna śrubka. Przewiercamy sobie na pasujący otwór pod tą główkę. Tutaj fabrycznie otwory są wykonane pod śruby M cztery, także nie musicie szukać za dużo. Są to śrubki M cztery. Długość sobie musicie zastosować taką, jak Wam będzie odpowiadała. Czy dacie tu podkładkę, czy nie dacie podkładek. Ja dałem podkładki i to są M cztery razy dwadzieścia. No, można oczywiście przetwornik zamocować na zwykłym ramieniu, tak zwanych dostępnych, tych prostych, ale ja używam i polecam te uchwyty kulowe, ponieważ mogę sobie dowolnie wyginać, ustawiać przetwornik tak, jak mi to pasuje. Może nie widzi mi się, ale dostosowuję się do możliwości, jakie daje mi łódź czy ponton. Nie zawsze mamy na pawęży tyle miejsca, żeby mieć i silnik, i echosondę, i przy skręcaniu silnikiem wadzimy o przetwornik lub o uchwyt, dlatego ja sobie stosuję taką ekwilibrystykę i wyginam sobie, układam sobie przetwornik tak, jak mi pasuje. W tą stronę, w tą stronę, wyżej, niżej. Wszystko zależy od naszej wyobraźni i od tego, jak chcemy przetwornik ustawić. Wiele razy spotkałem się właśnie z faktem, że do zwykłego standardowego uchwytu szczękowego nie idzie takiego uchwytu zamontować na łódkach, ponieważ łódki są do tego niedostosowane, a przykręcanie jakichś dodatkowych desek mija się z celem, także jest to w zupełności wystarczające rozwiązanie. No i nie ukrywajmy, dość szybkie w montażu i demontażu. Jeżeli chodzi o torbę, to zainwestowałem w oryginalną torbę, którą można dostać w El-Jachcie, którą dystrybuuje właśnie Raymarine. Jest to torba dedykowana do takich echosond, bardziej ona jest dedykowana do Dragonfly i mniejszych, i mniejszych echosond, ale ja zaimplementowałem ją właśnie do elementa. Fajny, szybki dostęp do ekranu. Zamek, rzepy. Przykręcamy sobie do podstawy nasz, naszą echosondę. Otwory pasują idealnie w uchwycie echosondy, pasują idealnie do, do, tej, do tej podstawy.
Tutaj jest taki fajny uchwyt, który może służy nam do przenoszenia, ponieważ w torbie tutaj z tyłu jest miejsce, żeby wsadzić sobie palce, ale też zabezpiecza nam echosondę, jeżeli coś by na to spadło, czy nie da, nie wiem, ktoś by się przewrócił na to, zawsze jest jakieś zabezpieczenie, ale głównie służy to w celach transportowych. Tutaj producent z tyłu przewidział miejsce na akumulator. Jest to miejsce przewidziane na akumulatory siedem lub dziewięć amperogodzin, na te mniejsze, ale jest to też przewidziane właśnie typowo pod Dragonfly'e, ponieważ samo podłączenie przewodów inaczej wybiega w Dragonfly niż w elemencie i tutaj te przewody kolidowałyby nam z miejscem na akumulator, ale to nie ma problemu. Tutaj można sobie, ja sobie tutaj wyprowadziłem przewody, które na fajrant, czyli po zakończeniu łowienia zwijam sobie je. Idealnie wchodzi mi tutaj przetwornik, przewód od przetwornika i przewód od zasilania. Także jest to taka wersja mobilna, można sobie to szybko wziąć, przenieść. Jedynym minusem to jest y, obecność akumulatora, który jest na zewnątrz, no ale mi to nie przeszkadza, to jest akumulator dwanaście woltów, dwadzieścia dwa amperogodziny, także on wiele miejsca nie zajmuje. W pontonie idealnie wpisuje się w ten przód, w dziób, a w takich łódkach bardzo ładnie przylega sobie do ściany i to w niczym nie przeszkadza. Jest mobilny, można go zawsze odkręcić, wymienić. Torba ma kilka kieszeni, w które ja sobie wkładam uchwyt ram. Idealnie tu pasuje. Tutaj mam zapasowy przewód zasilający, gdybym chciał sobie podłączyć pod akumulator duży do zasilania łodzi. No i tyle. Tutaj torba dodatkowo ma jeszcze też zamki, które można sobie po zmontowaniu, po rozmontowaniu sprzętu lub nawet po zamontowaniu na łodzi, można sobie to zapiąć, żeby to nie przemakało. Jeżeli chodzi o wodoodporność, słuchajcie, przeżyła ta echosonda cztery czy pięć takich poważnych burz, że łódka była zalana. Nic się z tym nie stało, wziąłem, wylałem wodę ze środka, wysuszyłem. Echosondy są wodoodporne, wodoszczelne są, ale pamiętajmy, że same podłączenie przy miejsca, gdzie podłączamy przewód, no tam trzeba uważać, ponieważ tam woda może się nalać. Także nie topmy echosondy, no bo to nie jest zalecane przez producenta. A jest to w zupełności, można zostawić to na deszczu czy na burzy, grunt, żeby nie wypadło z łodzi i u mnie takie anomalnie wytrzymuje.
Jeżeli chodzi o zasilanie, no to przewód, który już jest w komplecie dostarczany z echosondą, montuję plus minus. Wykonałem sobie luty tylko na uchwyty do śrub, także zwykłej filozofii nie ma. Pamiętajcie, że żeby zrobić to, czego ja nie zrobiłem, na plus yy, instrukcja przewiduje bezpiecznik siedem i pół lub dziesięć amper. Nie pamiętam dokładnie, ja tego nie zrobiłem, zapomniałem. Zrobiłem to na Axiomie, na elemencie tego nie zrobiłem, muszę to poprawić. Jest to zabezpieczenie dla Was, dla jeżeli coś zaleje akumulator, czy zaleje echosondę, zawsze ten bezpiecznik strzeli pierwszy, a nie strzeli yy, echosonda. No, zabawka dość droga, także z tym trzeba się liczyć. Należy pamiętać, żeby po yy, zamontowaniu echosondy wziąć poprawkę na to, jak wchodzimy do łodzi, czy jedna, czy dwie osoby, żeby przetwornik był ustawiony w miarę równolegle do dna, bo jeżeli ustawimy sobie przetwornik równolegle na samej łodzi i do niej wejdziemy, usiądziemy na tyle łodzi, to przetwornik pójdzie w dół. Będzie się wiązało to z tym, że łuki ryb będą niepełne lub połówki lub kawałki. Bierzcie też na to uwagę i to jest bardzo ważny aspekt, jeżeli chodzi o dokładne ustawienie przetwornika, żebyśmy potem nie, nie mieli pretensji sami do siebie, że nie widzimy ryb lub widzimy same połówki łuków lub niepełne łuki. Także taka rada. Wersja mobilna dla mnie idealna. Mogę sobie to wziąć i na spinning, i podczas łowienia karpi, tak jak teraz. Jeżeli byłyby jakieś pytania, proszę pisać w komentarzach lub kontaktować się, czy to mailowo, czy messengerem, ale najlepiej telefonicznie. Objaśnię, pomogę. Zawsze warto skorzystać z doświadczenia kogoś innego, który już to, to przerabiał. W tej chwili już kilku kolegów kupiło też te echosondy i pytało się, jak ja to zrobiłem, pokazywałem. Kopiowali te rozwiązania. Wydaje mi się, że to jest dość szybkie, dość łatwe w ustawieniu. No i nie jest, nie jest aż tak drogie, także sam koszt dodatkowych elementów nie jest aż tak wielki, gdzie ludzie trzymają echosondę luzem. Szkoda pieniędzy. Wydajemy sporo pieniążków, które powinny być szanowane. No a sprzęt też wiadomo nie będzie, reklamacje nie będą uwzględniane, jeżeli sprzęt będzie uszkodzony. A to ładnie idzie wykryć i sprawdzić, także polecam poświęcić te pół godziny czasu, zrobić sobie taki cover przenośny, przenośny zestaw. No i wtedy będziemy zadowoleni i pewni, że nic nam się nie uszkodzi i nic nie odpadnie. Także polecam. Mówię, w razie pytań proszę pisać, dzwonić. Jak mogę, to pomogę. Do zobaczenia następnym razem.